Cześć. Spokojny, zwykły dzień na Mayocie, czyli brudne plaże po deszczu, albo inaczej, jak zwykle brudne plaże, bez względu czy deszcz pada, czy tego deszczu nie ma. Dlaczego mówię o deszczu? Bo wszystko, co znajduje się na drogach, po prostu spływa z wodą do oceanu, do laguny. Więc tym zachęcającym obrazkiem chciałbym Wam pokazać miło dzisiejszy spędzony dzień w wodzie, bo całe szczęście, że chociaż jest na tym Mayocie woda. Znajdujemy się na małej wyspie, bo jest Mayotte podzielony na dwie wyspy, duża i mała wyspa. Oprócz tego są jeszcze mniejsze wysepki, które raczej nie mają nazwy. Przynajmniej nie znalazłem nazw tych wysepek na mapie. Tutaj mamy fajnego korala, zwykłego, miękkiego korala. Jest tutaj ich pełno, ale to chciałem Wam pokazać, jak tymi wypustkami on pobiera żywność, a gdy tylko się tego dotknie, te wypustki po prostu od razu znikają. Jak na załączonym obrazku. No i od razu widać, że cały ukwiał, cały koral, to nie ukwiał, pomyłka, przepraszam, cały koral miękki zmienia swoją strukturę. Wcześniej był troszkę żółtawy z wypustkami, które falowały, teraz już był bez. A tutaj mamy rybkę. Rybka fajnie mnie zaczepiła, ugryzła mnie centralnie w łydkę. No i dzięki temu została nagrana. Będzie słynna. Ta rybka należy do rybek, które mają swoją dziuplę. Jak widać na załączonym obrazku. Z tego, co się orientuję, widać, że dziupla jest mała, więc drugiej rybki tam nie będzie, więc miłych wieczorów też nie będzie z drugą rybką. No więc rybka sobie tak pływa i niektórych zaczepia w koło. Miły widok na koral, korale, rybki, istne, wspaniałe, niesamowite akwarium. Spędziłem dzisiaj tutaj ile? Z 2 godziny pływając i chyba zawsze spędzam 2 albo 3 godziny. Rybka sobie popłynie dalej, my sobie przepłyniemy przez korale. I teraz będzie mała wycieczka objazdowa po jednym z patatów. Patatem tutaj na Mayocie, nie wiem czy w świecie, nie jestem jakimś tam profesjonalnym płetwonurkiem czy coś takiego, nazywa się po prostu zbiorowisko korali na jakiejś tam skale, kamieniu czy coś takiego. I później te wszystkie korale razem sobie rosną w takich właśnie koloniach. W ogóle każdy koralowiec to jest kolonia pojedynczego organizmu, z których składa się z milionów korali drobniutkich, malutkich, które się rozwija. Dla przypomnienia, koral rośnie około 16 mm rocznie. Taka ciekawostka. Kolejna.
No, jest obtoczony rybkami, krewetkami, ślimiaczkami i innymi cudnymi zwierzątkami. Niektórych lepiej nie znać, a niektóre można zobaczyć. Kolejnym obrazkiem będzie mała przygoda z malutką płaszczką. Nie wiem, czy to jest płaszczka, czy to jest rybka. Trzeba to doczytać w Wikipedii. Ale wygląda prześwietnie. Gdyby można powiedzieć obciąć jej skrzydełka, to by był mały rekinek. Ale oczywiście nie będziemy tego robić. Zostawimy ją tak, jak jest. Więc patrzcie, jak świetnie wygląda, jak super macha ogonkiem. Jest naprawdę niesamowita i jest malutka. Są większe jej egzemplarze, mi się zdarzyło zobaczyć już większe, ale które szybko uciekły. Natomiast ta, nie wiem, szukała chyba swojego miejsca, no. Ale nie uciekała, jak widać, można było ją... No, nie dotykałem jej, nie wiedziałem, co ma w sobie w ogonku, a być uszczypnięty przez jej ogonek to raczej nie jest chyba nic miłego. Skupmy się lepiej na rybkach. Rybki są mało groźne, a tym bardziej te małe rybki są już w ogóle niegroźne. Gorzej z tymi większymi. No, te akurat się zawinęły w koral i w tym koralu po prostu się ukrywają przede mną wielkim, ogromnym drapieżnikiem zwanym człowiekiem. No i ani ich do nich nie można dotrzeć, dotknąć, bo po prostu tak się wcisnęły w ten koral. Gdy tak wszystkie one tam się znajdą, to po prostu widać, jakby koral po prostu się poruszał i był bardzo kolorowy. A to po prostu ukrywające się rybki. Zanim dopłynąłem do tej płaszczki, którą tutaj widzimy na ekranie, zdarzyło mi się też zobaczyć dwa żółwiki. Niestety, zanim wyciągnąłem kamerkę, ją włączyłem, ustawiłem, to żółwi już nie było. Co dziwota, żółwie naprawdę bardzo szybko pływają, ale pływają naprawdę nieraz jak rakieta. No ale skupmy się na tej płaszczce. Płaszczka jest w tej chwili w automyjni. Dlaczego mówię automyjni? Ponieważ leży sobie spokojnie na piasku, jest odkryta, nie wtopiła się w kolor piasku i rybka, która tam jest na ogonku, widzicie? Na ogonie jej jest taka biało-niebieska rybka, no trochę słabo ją widać. Ona, ta rybka, zjada glony. Glony i plankton z jej ciała. Ponieważ płaszczka nie ma łapek ani nie może się sama umyć, to wiele organizmów, tak właśnie jak teraz ta płaszczka, kładzie się na piasku lub na jakimś koralu i malutkie rybki, właśnie te niebiesko-białe, podpływają do niej i po prostu zjadają plankton i różne tam dziwne odpady na jej ciałku.
Fajnie by było, żebym kiedyś dotknął takiej płaszczki. Może mi się uda, chociaż w to wątpię, bo jak widzę jej kolec na ogonku, który się delikatnie unosi do góry, to tak przychodzi mi ochota. Ale ta akurat płaszczka ładnie pozowała. Piękny kolor, co za gracja. No super, naprawdę. A, żeby ją dogonić, to trzeba się namachać, nie? Ona tak delikatnie sobie płynie, a ja niestety musiałem się aż spocić. I nigdy jej tak nie dogonię. Dobrze. Więc tak, a właśnie, ślimaczek, gwiazdeczka. Tych ślimaczków chyba spotkałem tutaj na Mayocie 3. 3 albo 4. Każdy był inny. Ale jest niesamowity. No niestety słabe oko mojej kamerki nie potrafi zarejestrować koloru i kształtów plamek na tym delikatnym ciałku tego ślimaczka. Jest naprawdę tyci, tyci, tyci. Popatrzcie, jego nie widać. Jak ja go dostrzegłem, to nawet nie wiem. Chyba jakimś przypadkiem oko po prostu tam poleciało. Nie mogłem się oczywiście przed tym powstrzymać, żeby nie wziąć go na łapki. No bo ten ślimaczek no pozował, starał się, ale nie mógł się uchwycić mojej rękawiczki. Ale naprawdę coś niesamowitego. To, co pływa w morzu, to, co możemy dostrzec, to jest niesamowite. A jestem ciekawy jeszcze tego, czego jeszcze oko ludzkie nie widziało w tym oceanie. A mogę się założyć, że tego jest tysiące jeszcze organizmów, jak nie miliony. No ale o tym to może kiedyś w innym programie. No więc ślimaczek wyglądał i prezentował się w ten sposób i może już nie będę komentował, skupmy się na obrazie. Ślimaczek został odstawiony na swoje miejsce po niestety małych zawirowaniach. No i oczywiście teraz przejdziemy do najlepszej części dnia, raczej zakończenia, ale jakiego zakończenia? Rybka najczęściej uciekała szybko, sprawnie, tym razem sobie leżała i nie drgnęła. Patrzyła się mi głęboko w oczy, a ja jej był taki kontakt, wiecie, taki metafizyczny. No i te rybki się, ta rybka, bo to była jedna jedyna, która nie zwiała dzisiaj, bo wszystkie inne to zawsze uciekają, sobie leżała. Ale popatrzcie, co się stanie.
Oczywiście z wysoka jej nie widać, ładnie zakamuflowana. I trzeba do niej teraz podpłynąć jeszcze raz. Niestety miałem też problem z bateryjką, więc nie wszystko zostało nagrane. Ale powiem Wam, możecie mi uwierzyć na słowo, rybka dała się głaskać. Naprawdę głaskała, dawała się głaskać niesamowicie. Po płetwach, po ogonku i tak dalej. I sobie po prostu leżała. Więc tutaj jeszcze tak można powiedzieć trochę nieśmiało, bo nie wiedziałem, czy mi zaraz nie ucieknie. Ale już następnym razem to już po prostu naprawdę ją głaskałem i ona chyba mnie lubi. No bo jak to inaczej nazwać? No ja się nie dam nie lubić, no i też nie jestem skromny, no ale super, naprawdę szkoda tylko, że bateria padła i filmik się skończył na tej sekwencji i tyle.